Gleb Kuchko po wygranym spotkaniu z Wisłą Kraków 2-0. Gleb, dla Ciebie to pewnie kolejne bardzo ważne spotkanie z Wisłą, ponieważ wcześniej w barwach Wisły Płock zdobyłeś dwie bramki, które potem dały ten wymarzony cel. Teraz była asysta. Chyba bardzo lubisz grać z Wisłą Kraków.
Tak, naprawdę chyba nawet debiutowałem w Wiśle Płock przeciwko też Wiśle Kraków. W drugim meczu z Wisłą Płock pokonaliśmy też. Strzeliłem dwie bramki i dzisiaj asysta, ale cieszę się bardzo przede wszystkim, że zrobiliśmy serię z trzech zwycięstw i drużyna się cieszy i to najważniejsze.
Do tego jeszcze sam też miałeś chrapkę na gola, miałeś swoje sytuacje. Troszeczkę tego nie szkoda, że jednak właśnie w takim meczu nie wpadło?
Tak, miałem jeszcze dwie sytuacje, jeden raz dogrywałem, ale w ostatnim momencie skoczyła mi piłka, niestety niefortunnie, bo tam było przestrzeń, żeby zagrać też wzdłuż bramki. Tego szukałem i jeden raz też uderzyłem nad poprzeczką, też niefortunnie, ale najważniejsze, że za trzecim razem się udało i Daniel Stantlik strzelił gola. Ja mu tym pomogłem.
Trzecie zwycięstwo z rzędu na pewno bardzo cieszy, ale chyba najbardziej z tego wszystkiego pierwsze w tym sezonie czyste konto. Dla ciebie jako wahadłowego, czyli po części obrońcy również, jest to dla ciebie też taki bardzo ważny wyznacznik na przyszłość?
Tak, oczywiście zawsze drużyna chce zagrać na zero z tyłu, przede wszystkim pomóc bramkarzowi, bo to też mu bardzo dużo pomaga, kiedy bramkarz ma czyste konto, cała drużyna wreszcie czuje się po prostu pewniej i dzisiaj to zrobiliśmy.
Sam też coraz pewniej czujesz się na boisku, trzeba przyznać, ponieważ z meczu na mecz tych sytuacji po lewej stronie jest coraz więcej. Chyba naprawdę bardzo dobrze się zaaklimatyzowałeś w naszym zespole.
Tak, naprawdę szybko, nawet sam się nie spodziewałem, drużyna bardzo, bardzo dobrze mi przyjęła tutaj, sztab trenerów też naprawdę bardzo miło, każdy mi pomaga z chłopaków na boisku, poza boiskiem, sztab, oczywiście też pracownicy klubu. Bardzo, naprawdę bardzo miło i to pomaga bardzo mi szybko się zaadaptować tutaj, więc wiedziałem, że będzie tak, że z meczu na mecz będę lepiej wyglądał, będę dał więcej drużynie i oby tak dalej.
Przed nami przerwa na kadrę, więc najpierw pewnie troszeczkę wolnego, a potem znowu ciężka praca. Macie już plan na ten czas, że tak powiem, niemeczowy?
No tak, drużyna dostała dodatkowy dzień wolny, z tego bardzo się cieszymy, ale ja już mam w niedzielę samolot do Gruzji, bo tam mamy eliminację na Mistrzostwo Europy, bo jadę na kadrę U21. Tam mamy dwa mecze z Belgią, z Austrią i więc to też nie będą łatwe mecze. No i coś, trzeba wrócić w dobrym nastroju i tyle.
Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję bardzo.